Firma Cold Steel to jedna z najbardziej uznanych marek nożowych na rynku. Została założona w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym przez Lynna Thompsona, który prowadzi ją do dnia dzisiejszego. Na przestrzeni lat zyskała uznanie tysięcy fanów, co tylko motywuje właściciela firmy do poszerzania oferty o coraz to nowe produkty. Firma Cold Steel od początku swojego istnienia ma siedzibę w miejscowości Ventura w Kalifornii, skąd dystrybuuje swoje produkty na cały świat. Firma słynie z kilku nowatorskich rozwiązań, bez których aktualnie nie wyobrażamy sobie rynku nożowego. Jednym z nich jest popularyzacja profilu głowni noża o nazwie Tanto, zapożyczonego bezpośrednio z kultury japońskiej. Właściciel firmy zmodyfikował nieco klasyczne rozwiązanie i zaoferował nowy wzór Tanto, przez niektóre środowiska do dziś określany jako American Tanto. Drugim bardzo ważnym osiągnięciem firmy Cold Steel jest wymyślenie i wprowadzenie do oferty blokady Triadlock. Blokada ta jest obecnie uważana za jedną z najmocniejszych i najpewniejszych ze wszystkich aktualnie stosowanych w nożach składanych. Blokada Triadlock jest pochodną backlocka i działa w ten sam sposób, tyle że głownia nie styka się bezpośrednio z blokadą, tylko ze stop-pinem, który pochłania wszelkie naprężenia. Dodatkowo ząb blokady zapada niewspółmiernie głębiej niż ma to miejsce przy klasycznym backlocku. Firma Cold Steel nie ogranicza się jedynie do produkcji noży. Posiada również bogatą ofertę szabli, mieczy, katan, maczet, tomahawków, siekier, a także tak specyficzne produkty jak dmuchawki sportowe. Podstawowa zasada, jaka przyświeca Lynnowi Thompsonowi, właścicielowi firmy Cold Steel, to stworzenie produktu najwyższej jakości za rozsądne pieniądze. Przyznać trzeba, że firma Cold Steel nieustannie wzbogaca swoją ofertę, dzięki czemu jest w stanie sprostać nawet najbardziej wygórowanym oczekiwaniom klientów. Na przestrzeni lat firma Cold Steel stworzyła i wprowadziła do oferty kilka modeli noży, które spokojnie możemy nazwać mianem kultowych. Seria składanych noży taktycznych Recon, nóż taktyczno-survivalowy S R K, model, który w roku dwa tysiące pierwszym wszedł do standardowego wyposażenia amerykańskich jednostek specjalnych, w tym popularnych F O C z Navy Seals. Od wielu lat jest uważany za jeden z najlepszych noży w swojej kategorii.